Wiem, że oglądają mnie pracownicy firm i korporacji odpowiedzialni za stworzenie komfortu pracy w biurze. Dlatego menedżerowie biura, miękki HR-ze i wszyscy pozostali, nadszedł dla Was trudny czas. Coraz częstsza praca zdalna, wszystko przenosi się do online'u, a jakoś trzeba zadbać o integrację, o przekazywanie wartości, o zapoznawanie się, onboarding, zapoznawanie się pracowników ze sobą. No i ja coraz częściej dostaję wiadomości na maila pod tytułem: hej, czy masz jakąś grę online, jakąś integrację online, coś, co możemy zrobić ze sobą online? Dzisiaj trochę poruszymy ten problem, więc jeżeli szukasz jakiejś gry, którą można przeprowadzić przez sieć, która nadawałaby się do po prostu przyjemnego rozegrania z Twoimi pracownikami, no to bardzo dobrze. Dzisiaj opowiem sobie o tym, jak taką grę przygotować, jak ona wygląda, jak ją zrobić u Ciebie w firmie przez sieć. A nawet jeśli nie jesteś taką osobą odpowiedzialną za dbanie o komfort pracowników w firmie, to i tak zapraszam Cię do oglądania tego odcinka, bo opowiemy sobie o bardzo ciekawej formie growej rozrywki, mianowicie o towarzyskich grach detektywistycznych. Jak zwykle w naszych odcinkach, żeby dojść do tego, czym są i jak zbudować towarzyskie gry detektywistyczne, musimy najpierw cofnąć się do XIX wieku. To wtedy w świecie kultury zawrzało, gdy Edgar Allan Poe napisał książkę Zabójstwo przy Rue Morgue. Opowiada ona o śledztwie prowadzonym przez detektywa Augusta Dupina. Książka okazała się tak wielkim sukcesem, że wiele źródeł podaje właśnie ją za protoplastę historii detektywistycznych. Zabójstwo przy Rue Morgue pojawiło się w 1841 roku i od tamtej pory zawrzało. Coraz więcej autorów zaczęło pisać coraz lepsze książki detektywistyczne, a coraz więcej ludzi zaczęło te książki czytać. Popularność opowieści kryminalnych była tak duża, że tematem zainteresowała się również prasa, która szukała podobnych opowieści, które mogłyby zainteresować czytelników, ale nie fikcyjnych, ale tych prawdziwych kryminalnych historii. Szukała dobrej, odpowiedniej okazji, żeby opisać takie wydarzenie i taka okazja nadarzyła się w roku 1860. 26 lipca 1860 roku w Wielkiej Brytanii doszło do straszliwej zbrodni. W domu państwa Kent w miejscowości Road wszyscy domownicy idą spać, tylko po to, by rankiem odkryć straszną zbrodnię. W toalecie dla służby znaleziony zostaje trzyletni synek państwa domu. Ma poderżnięte gardło i ranę kłutą w klatce piersiowej.
Na miejscu zjawia się policja, a prasa relacjonuje ochoczo ich działania. Policja zaczyna od przesłuchania mieszkańców domu, potem sąsiadów. Przez 2 tygodnie nie udaje się ustalić niczego konkretnego. Nie chcąc męczyć rodziny w żałobie, policjanci zostawiają ich w spokoju, a do pomocy w rozwiązaniu zagadki wezwany zostaje jeden z pierwszych inspektorów Scotland Yardu, Jonathan Whicher. Ustalenia Whichera wywracają śledztwo do góry nogami, bo okej, pozornie wydawałoby się, że pan Kent ma wielu wrogów w okolicy, więc policja zrobiła sensownie, że przesłuchała sąsiadów. Ale to tylko pozory. Ustalono bowiem, że sprawca zbrodni, uciekając z miejsca zbrodni, wyszedł przez uchylone na parterze okno. Szkopuł w tym, że to okno dało się otworzyć jedynie od wewnątrz. Mamy więc trop. To ktoś z domowników tamtej nocy dokonał morderstwa. W galerii podejrzanych są czwórka dzieci z pierwszego małżeństwa Kenta, dwie dorosłe córki, Marianne i Elizabeth, śpiące razem w jednym pokoju. Dwójka nastolatków, 14-letni William i 16-letnia Constance, każde w swoim pokoju. Niania śpiąca z zamordowanym trzylatkiem i jego roczną siostrzyczką, 5-letnia Mary Amelia, śpiąca z rodzicami oraz dwie służące, pokojówka i kucharka. Wśród nich ktoś był mordercą. Zagadka w końcu została rozwiązana, ale zanim do tego doszło, policja, rodzina, prasa i opinia publiczna wszyscy razem rozwiązywali tę kryminalną tajemnicę. Sam inspektor Whicher stał się takim angielskim celebrytą, który raz po raz znajdował kolejne dowody zbrodni. Mało tego, okazało się, że cała sytuacja jest podwójnie skomplikowana, bo dotyczyła wyższych klas angielskich, a przypominam, mieliśmy XIX wiek, więc nie tak łatwo było oskarżyć kogoś należącego do wysoko postawionej rodziny. Nie dość, że mamy morderstwo, to mamy jeszcze konflikt na tle społecznym. Słowem, cała sytuacja, cała historia idealnie nadawała się na powieść detektywistyczną. 5 lat później rozwiązano zagadkę całkowicie i złapano morderczynię. W zasadzie sama się do tego przyznała. Winną była 16-letnia córka Konstancja. Przyznała się do morderstwa, opinia publiczna odetchnęła z ulgą, ale nadal chciała więcej tego typu historii. Na scenę wkraczają pierwsze towarzyskie gry detektywistyczne. Wyższe klasy uwielbiały gromadzić się na salonach i grać w gry takie jak Wink Murder, gdzie jedna osoba zabijała pozostałych graczy puszczeniem oczka i zadaniem wszystkich było odkrycie, kto jest growym mordercą.
Gdy w pierwszej połowie XX wieku gry planszowe zaczęły stawać się coraz bardziej popularne, na rynku pojawiły się takie detektywistyczne tytuły jak Jury Box czy Cluedo. W latach 80. na rynku zaczęły się pojawiać pierwsze gry imprezowe bazujące na scenariuszach tajemnicy zbrodni. Rok 1986 to stworzenie gry Mafia, ale zapraszam już do obejrzenia oddzielnego filmu na ten temat. Słowem, zaczęła się formować i pojawiać coraz częściej taka formuła gry towarzyskiej, którą znamy pod nazwą Murder Mystery Night. I to właśnie tą formą gry i zabawy zajmiemy się dzisiaj i o niej sobie opowiemy. Towarzyskie gry detektywistyczne wyglądają zatem w następujący sposób. Po pierwsze, organizator przygotowuje całą fabułę i intrygę, w której zawsze jest jakieś fikcyjne morderstwo oraz zawsze są podejrzani. W tych drugich wcielają się gracze. Należy przygotować alibi dla każdego z grających, krótki brief wprowadzający ich w historię w grze, omawiający ich postać i tak dalej. Każdy gracz wie, czy jest mordercą, czy nie. Zadaniem mordercy jest odwrócić od siebie uwagę, a zadaniem pozostałych graczy znaleźć mordercę, rozwiązać zagadkę i przy okazji samemu oczyścić się z zarzutów. Gra przebiega w zasadzie tylko na podstawie rozmów między graczami, między postaciami. Ktoś jest matką domu, ktoś jest niesfornym synem, ktoś pasierbem, a ktoś lokajem. Wszyscy mają jakiś motyw. Jest jeden morderca, ale każdy jest podejrzany. Rozmawiając ze sobą, gracze starają się znaleźć luki w rozumowaniu, luki w historii, poskładać wszystkie puzzle razem, żeby znaleźć ten pełen obrazek tego, co się wydarzyło. Jeżeli uda się to osobom niewinnym, wygrywają grę. Jeżeli mordercy uda się umknąć na koniec gry, gdy wszystkie karty zostają wyłożone na stół, jeżeli morderca nie zostanie do tego czasu znaleziony, to on wygrywa rozgrywkę. I przez to, że gra tak naprawdę bazuje na tych rozmowach i wyobrażeniu całej sytuacji, niesamowicie wpływa na wyobraźnię, porusza umysł i tak naprawdę da się zrealizować przez dowolny komunikator internetowy, który ma głos i wizję. Zoom, Teams, Messenger, co chcesz. Jeśli chcecie sprawdzić, jak może wyglądać taka gra, chcecie ją przeprowadzić dla swoich znajomych albo dla swoich pracowników, to niespodzianka, mamy dla Was specjalnie przygotowany darmowy scenariusz dostępny na stronie tworzegry.pl. Link do ściągnięcia PDF-a w opisie tego filmu poniżej. Ale, być może ktoś z Was chciałby samemu stworzyć swój własny scenariusz, ale nie wiecie, jak się do tego zabrać. Spokojnie, pokażę Wam, jak to zrobić.
Po pierwsze, jeśli chcecie stworzyć dla swoich graczy grę kryminalną, musicie przygotować setting fabularny. Dla naszego przykładu posłużymy się settingiem podobnym do historii morderstwa w domu Kent. Mamy XIX wiek, morderstwo we dworku angielskiej klasy wyższej. Powinniśmy też ustalić, kto w ogóle został zamordowany i pozwólcie, że nie będę się wzorował jeden do jednego na historii z Road i zamordowany zostanie pan domu, staruszek, a nie dziecko, ok? A zatem nasza historia wygląda następująco. Jest rok 1860. W małej angielskiej miejscowości w domu państwa Kent dochodzi do morderstwa. Nasi gracze wcielają się w rolę domowników i służby. Oczywiście wśród nich jest też morderca. Oczywiście też domowników powinno być tylu, ilu łącznie mamy graczy w grze. No i oczywiście niekoniecznie musi być tak, że to Konstancja będzie morderczynią. Ale właśnie, musimy wymyślić role, które zostaną przypisane do graczy. I właśnie, pisząc takie role, przygotowując takie role, powinniśmy pamiętać o kilku ważnych kwestiach. Po pierwsze, lekkie backstory tej postaci, związek tej postaci z postacią zamordowaną. Być może motyw relacje z innymi postaciami, alibi na noc, w której dokonano morderstwa. No i jeszcze taki mały protip, warto przygotować się na wariacje imion żeńskie i męskie, tak żeby gracze mogli sobie wybrać, czy chcą grać kobietą, czy chcą grać mężczyzną. Warto też pamiętać o tym, że aby nasza dyskusja, nasza gra była naprawdę dynamiczna, warto zadbać, pisząc te backstory, pisząc te historie i bio naszych postaci, warto zadbać o to, żeby między nimi samymi dochodziło do ciekawych konfliktów i ciekawych dynamik relacji. Żeby dobrze przygotować taką dynamikę, możemy posłużyć się super narzędziem narracyjnym, scenariuszowym, które nazywa się pentagram larpowy. Pentagram larpowy to narzędzie świetnie opisane przez larpowców ze strony lublarp.pl. Polecam ich pełen artykuł, link w opisie tego filmu, jeśli tylko chcecie się wczytać w szczegóły. Nam na razie wystarczy powiedzieć, że aby poukładać sobie postaci w naszej grze, rozkładam je na kole, w które wpisany będzie pentagram. Przykładowo powiedzmy, że w grze mam 5 graczy podejrzanych. Mike, syn zamordowanego, Daisy, jego córka, Mary, żona, John Lokaj oraz Lucas, młodszy brat, który akurat nocował wtedy u rodziny. Gdy te postaci mamy już ułożone w kole, to muszę im nadać wzajemne relacje. Sojusznikami będą zatem sąsiedzi. Mike i Daisy mogą być przykładowo najlepszymi przyjaciółmi, skoro są rodzeństwem. Lucas i Mary mogą mieć potajemnie romans i jedno kryje drugie. Takie sojusznicze relacje tworzę dla każdej postaci na kole.
Bohaterowie będący naprzeciwko, czyli tacy na wierzchołkach pentagramu wpisanego w koło, są sobie wrodzy. Mike od dziecka może nie lubić lokaja Johna, bo ten na nic mu nigdy nie pozwalał. Daisy i Lucas mogą się nie lubić, bo Daisy wisi Lucasowi sporą sumkę pieniędzy, której nie chce oddać. Na koniec, gdy mamy już to wszystko, musimy ustalić, kto tak naprawdę był mordercą i jaki był jego motyw, w jaki sposób doszło do morderstwa, czyli gdzie i czym został zamordowany nasz Denat. Gdy już to mamy, spisujemy wszystkie informacje w odpowiednich dawkach w briefach postaci i takie briefy wysyłamy graczom. Przed grą, do przeczytania, a potem pozostaje już tylko grać. I naprawdę jest to całkiem prosta, przyjemna, ale no właśnie bardzo angażująca forma rozrywki, którą można wprowadzić, wykorzystać w firmie, nawet wykorzystując pewne fortele, łącząc tę formę rozrywki z wartościami edukacyjnymi, z edutainmentem, być może wartościami firmowymi, które chcemy przekazać nowym pracownikom. Takie rzeczy da się jak najbardziej zrobić, no również w formie online, w takiej wersji gry detektywistycznej przez sieć. A zatem mamy dla Was darmowy scenariusz na stronie tworzegry.pl. Tutaj podzieliłem się z Wami podstawami tworzenia takiej gry, ale jeżeli jeszcze jest to dla Was mało i chcecie więcej praktycznych wskazówek dotyczących tego, jak przygotować taką korpogierkę, to zapraszam Was serdecznie do pierwszego odcinka podcastu pod tytułem Korpogierki, w którym poruszamy tematy tworzenia gier firmowych, takich gier, w które można grać w biurach, korporacjach i w firmach. Pierwszy odcinek poświęcony właśnie grom detektywistycznym. Zapraszam serdecznie, jeżeli tylko lubicie słuchać podcastów. Oczywiście link znowu w opisie tego filmu. Tymczasem dzięki bardzo dzisiaj za uwagę. Na koniec mam dla Was jedno pytanie. Gdy myślicie o takich towarzyskich grach detektywistycznych, to wolelibyście je tworzyć jako twórcy takiej intrygi, czy wolelibyście w nie grać? Dajcie znać w komentarzu, jestem bardzo ciekaw waszego zdania i waszych odpowiedzi. A tymczasem do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!